Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Survival na Minecrafcie, a w tym odcinku wrócimy sobie do domku. Jak widzicie, tutaj niestety mi wybuchł creeper, zanim zacząłem nagrywać, więc niestety nie mam tego nagranego. Ale z takich rzeczy, które pamiętam, bo już dawno nie nagrywałem, to że chyba tamtą albo w tamtą stronę jest nasza baza. Ja tu sobie przypisałem koordynaty, więc według tych koordynatów, które mamy tutaj, musimy dotrzeć do bazy, czyli to będzie minus 118 na minus 376. I teraz sprawdzam, tutaj jest 4, tutaj jest 3. Dobra, czyli w tę stronę. Na razie pójdziemy w tę stronę i zobaczymy, czy uda nam się dotrzeć do 118 kratki. Okej, tutaj... A, to było tak, bo tutaj było chyba... To jest chyba drzewko azali, z tego co pamiętam. Tak. Nawet są jeszcze liście. Jeżeli chodzi o to, na jakiej wersji teraz gram, to gram na Minecrafcie 1.18.2, bo z tego co pamiętam, to jak nagrywałem ostatni odcinek w grudniu, to były jeszcze chyba snapshoty. To nie był jeszcze Minecraft 1.18 pełny, tylko to były snapshoty. A teraz, jak widzicie, już do tych wersji wyszło. A papugi skąd tutaj? A, tylko że ja nie mam tych. Ja chyba nie mam ziarna, <laughs> mam jedno ziarno, to chyba tym sobie nie oswoję papugi. To jest... A w sumie nie widzę tej papugi, dziwne. Okej. Jedzenie nam się też trochę kończy, więc trzeba będzie zdobyć trochę jedzenia, bo to bym chciał zasadzić w bazie. Dobra, dalej tutaj tędy.
O tyle papuga jest fajna tutaj w Minecrafcie, że można, na przykład koło nas jest creeper, te papugi od razu wykrywają creepera i nawet jak my nie słyszymy creepera, to papuga naśladuje te odgłosy creepera i dzięki temu jesteśmy w stanie się szybciej zorientować, że do nas idzie creeper czy inny jakiś potwór. Dobra. Tu widzę, że chyba nam ścięło mapę. No tak, tutaj chyba było przejście z któregoś snapshota. Tu jest, to jest albo nowy, to jest chyba nowy teren, a tamto to jest stary. Ale nie wiem, czy to na odwrót nie jest. O, tam jeszcze jest. Dobra. Dobra, czyli tutaj musimy łódkę sobie zrobić. Próbuję crafting. Tropikalny pień. Aha, dobra, to jest to. Miejsca mi zaczyna brakować. Co ja tu mogę wyrzucić? To nie, to nie. Wszystko to mi się... A, dobra, to mi się nie przyda. Mam crafting. Robię łódkę. Jak ktoś oglądał przeglądy do Minecrafta 1.19, to pewnie wie, że już wyszedł pierwszy snapshot do nowego Minecrafta, do nowszej wersji i tam zostało pokazane nowe drewno i w sumie ciekawie to wygląda. Może się przeniesiemy kiedyś na Minecrafta 1.19. Dobra, teraz trzeba szukać. O, właśnie, jest, jest. O, delfin. <laughs> Gdzieś popłynąłem. Tak.
I teraz czekajcie, teraz myśmy mieli być na minus 110 kratce na minus 100, nie, to nie jest 100, tylko 376, czyli jeszcze trochę z 50 kratek i szukamy drugich koordynatów. Dobra, jesteśmy mniej więcej tak, jak powinniśmy być. Teraz wydaje mi się, że to tutaj, bo tu jest ląd. I zaraz będziemy wiedzieć. Tak, to tutaj. Tutaj się zatrzymujemy, biorę łódkę i tutaj dalej lecimy. Już bez łódki. To jest. Tak. Ten las chyba pamiętam. To jest chyba las, to jest ten las brzozowy. I za nim chyba jest łąka. Ale już nie pamiętam dobrze tego świata. A nie, to jest wyspa. Tam jest dalej te... O nie, ten. Łóżko. Nie miałem lunetę? Chyba miałem. Mam. Dobra, można się porozglądać trochę. Tam jest kolejna wyspa. Czyli to jeszcze jednak nie jest to miejsce. Dobra, czyli się myliłem. Trzeba iść trochę dalej i... Tam to będzie. Chyba w tę stronę. 4. Dobra, ta strona. I dobra, to gdzieś tutaj, tylko muszę ominąć te wyspy. O, właśnie, jest i pustynia. Coś tam widzę, że dziwnie połączone, bo myślałem, że to wyspa, a potem teraz patrzę, że to jest połączone z lądem. Jak? Chyba nie pamiętam dobrze tej mapy. W tę stronę. Okej, ja sobie już dopłynę i zrobię cięcie, czy przyspieszę po prostu film. I za chwilę zobaczycie biedotę.
O, a jednak chyba cięcia nie będę musiał robić, bo widzę, że to było tuż za rogiem. Okej. To już są chyba te tereny, które ja szukam. 350. Tam było 376. Czy jeszcze kilka kratek dalej. I tutaj X118. Czyli w tę stronę teraz. O, jajko znalazłem, ale niestety nie zbiorę. Jest, jest i nasza wioska. Aha, dobra. Odpalił nam się niestety rajd pillagerów, świetnie. No to teraz będzie trochę zabawy, bo tego to ja zapomniałem, że ja miałem ten efekt. Świetnie. Czyli teraz będzie walka z pillagerami. Dobra, tutaj ktoś się chce schronić. Okej. No świetnie, jest. Jest już. Już pillager. Dobra, jest. No nie. Nie wiem, czy to będzie w ogóle możliwe walczyć z nimi. No nawet, czekajcie, nawet jest nieźle, dobra. Gonią, gonią, gonią. Trzeba uciekać do domku. Ciach. Dobra. O nie. Niestety chyba, nie wiem co z tymi, o nie. A nie, dobra, to na szczęście był ten pillager, nie osadnik. I co, to tyle? Nie, jeszcze jest trochę. A nie, kolejny rajd, świetnie. To czekajcie, muszę to chyba inaczej zrobić, bo to widzę, że jak to dezaktywować? Chyba najlepiej by było wziąć coś innego do atakowania, tylko co? Zamurować tego z banerem?
Dobra, jak na razie jest cisza, więc nie wiem, czy tu przyjdą, czy nie. Dobra. Lecę, szukam ich. Z której strony mogli podejść? O, tu jest mój domek, dobra. Co? Gdzie oni są? O, jest. I wchodzą. Jest i kolejny rajd. Ale czekajcie, tu są przecież bariery, to jakim cudem oni... Aha, dobra, bo to było nieskończone. Dobra. I jeszcze raz, dobra. Kolejny mnie namierza. Tak, kolejny. No, kurczę. O! O, o! Chyba wiem, co to za dźwięk. O nie! To jest ten! Świetnie. O nie, to jest ta bestia. O. Czekajcie, ja sobie tutaj muszę zrobić spawn pointa. Okej. Starczy. Owce nie wychodzić. O nie, jeszcze się nie zregenerowałem, dobra. Cały pasek, świetnie. I jak tę bestię pokonać? To mnie zastanawia. Chyba muszę z wszystkich tu znaleźć, a potem po prostu sobie no jakoś poradzić, no trudno. Tam jest zablokowana chyba. Chyba się odblokowała, ale mam nadzieję, że nie. Okej. O nie, nie chcę podeptać. Gdzie oni mogą być? Znowuż się ukryli? Tu są villagerzy. Okej. Gdzie oni siedzą? Gdzie oni sobie zrobili ten schronienie? Tu jest kolejny. Golem, golem, golem to jest świetna rzecz przy wiosce.
Owca. No nie ma ich. Zniknęli, a pasek dalej jest. <laughs> No to czyli będziemy mieli zabawę pewnie na długi czas, żeby ich O, dobra, jednak się jeden znalazł. Pewnie się tutaj schowali. Okej. O! Pusty pasek, okej. Czyli teraz pewnie to te bestie gdzieś. O! O, o! Słyszę! Jest! Jest! Zablokowała się! Świetnie! O nie! Nie świetnie. Ale to jest ciekawe, jak ona tu wlazła. O! No nie. Okej. Ja nie mam żadnej kuszy. Łuku też nie ma. O, ale mam baner. Okej. Okay. Ja mam do tego podejść. Tak? O, tutaj gdzieś był hitbox. O, jest. Dobra, już wiem. Dobra. Leci. O, o, dobra, szarża była. No. Dobra. O! Ale jaja. Widzę, że mi się zniszczył. Jest, jest! Poszło, dobra. Mamy to. Okej, gdzieś jeszcze są? Chyba nie. Czemu ten pasek dalej jest? Okej. Tak, jak pamiętacie, w poprzednich odcinkach owce sobie wprowadziłem do domu, więc mam te mini farmę w domu. Okej.
Aha, miecz. Miecz muszę sobie zrobić i te przedmioty wszystkie odstawić. Ja zapomniałem o tym. Nie, owca nie byłaś. To. Okej. A, dobra, mam jeszcze miecz. O, mam 4 diamenty, a to pamiętam, to w poprzednim odcinku robiliśmy. Okej. To wszystko mogę odłożyć. I dobra, teraz czy ja ich jeszcze znajdę? Gdzie oni mogą siedzieć? Dobra, chyba ich nie znajdę. Będziemy kończyć. Tylko dojdę do domku. Okay. Jeżeli filmik Wam się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, jak i subskrypcję. A za niedługo będę planował nową serię. To zobaczycie, o ile mi się uda wszystko przygotować tak jak chcę. I prawdopodobnie kiedy to oglądacie, to na drugi dzień będzie już ta nowa seria. Więc zapraszam do oglądania i na razie, pa, pa!